Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Darkness, a w dzisiejszym filmiku, właściwie pierwszym filmiku z tej serii, czyli obalanie mitów i obalanie kontrowersji odnośnie postaci z WW. Nie chcę, żeby te filmiki też były zbyt przydługawe, bo ja się mogę czasami bardzo mocno rozgadać. Także mniej więcej na każdy część filmiku postaramy się wziąć trzy postacie na celownik. Najpierw zaczniemy sobie od postaci tak naprawdę 1.0. Opowiemy sobie właśnie o mitach, o kontrowersjach wokół tych postaci. No i przy okazji postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy jeżeli byłby ich rerun, czy w dalszym ciągu są warte waszej uwagi, waszych puli, no i czy warto je mieć na koncie, że tak powiem. A jeżeli już nie same postacie, czy bronie od nich może są warte waszej uwagi. Na te pytania postaramy sobie odpowiedzieć. Filmik postaram się podzielić na kilka części, także lecimy z tematem, że tak powiem. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy celownik idzie mój main, czyli tak naprawdę też pierwsza postać z patcha 1.0, Generał Jiyan. I powiem wam szczerze, ta postać bez kontrowersji się obić nie mogła. Pierwszym takim dość solidnym mitem odnośnie tej postaci, jeżeli chodzi o konkretny patch, w zasadzie o cały patch 2.0, był taki, że Cartethyia go mocno spowercreepowała, że ta postać generalnie nie jest już grywalna. Powiem wam szczerze, nie jest to prawdą. Nie jest to tak, że Jiyan dostał power creepa w postaci Cartethyii. Ja nie rozumiem ludzi tylko z jednego powodu. Dlaczego oni porównują postać, która się opiera zupełnie na czymś innym, czyli tak jak w postaci Jiyana, opiera się na grupowaniu, opiera się na takim hypercarry mocno i opiera się w zasadzie swój cały damage na heavy atakach, tak naprawdę, na postaci, która opiera się po pierwsze na negatywnych efektach, Owszem, też jest takim troszeczkę hypercarry, ale w dalszym ciągu. Też grupuje, wiadomo, ale ona się opiera w dalszym ciągu na negatywnych efektach. Także nie widzę sensu takiego czegoś porównywania. Ja wam od razu powiem, że mój S3 Jiyan ma się bardzo dobrze. W dalszym ciągu content nim endgame'owy urabiam bardzo, bardzo dobrze. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym ja z nim czegokolwiek nie zrobił. Bije to dość sporo. Mam fajne postacie do niego. No ja wam powiem, że on czasami mi się wydaje, że on bije więcej niż moja Cartethyia, która też wcale nie jest jakoś mocno źle zbudowana, a ma swój premium team w całości. Wraz z dedykowanymi brońmi i nawet dobrze zbudowanymi tymi supportami, także nie wiem, w czym leży problem. Może też <laughs> faktycznie Jiyan jest na S3, a ona na S0. No ale z drugiej strony, żeby poprawnie funkcjonowała ta postać, nawet nie potrzebujecie tak naprawdę sekwencji do niej, a tak naprawdę ewentualnej S1. Dalej, jeżeli chodzi o Jiyana, to też takim kolejną kontrowersją i mitem było to, znaczy w zasadzie jest w dalszym ciągu to, że jego potencjał jest schowany za konstelacjami. Przynajmniej ja to tak słyszałem. Powiem wam tak, i tak, i nie. Wiadomo, każda sekwencja u każdego rezonatora to jakieś jego wzmocnienie, wiadomo. Tylko teraz pytanie, czy faktycznie aż jest to bardzo schowane za paywallem jego damage. No, powiem wam tak. Może tak ciutkę. Patrząc na to, że jednak jego trzecia sekwencja, którą posiadam, daje mu to, że właśnie po użyciu intro skilla, albo jakoś intro skilla, albo właśnie Resonance Liberationa w dwóch postaciach, że dostajemy, albo właśnie skastowanie skilla naszego, dostajemy 16% crit ratio i 32% crit damage'a. No może to być troszeczkę schowane, może i za paywallem, ale przypomnijmy sobie, że podobną wartości daje Shorekeeperka. Także tak naprawdę nie jest wam to do szczęścia potrzebne. Wiadomo, tutaj jakieś wzmocnienia, tutaj kolejny buff do ataku, tutaj kolejny buff do samego ulta. No i nie zrozumcie mnie źle, ale tak naprawdę nie potrzebujecie nie wiadomo jakich konstelacji na Jiyanie. <clears throat> Tutaj niestety muszę się z jednym zgodzić, jeżeli chodzi o kolejny mit, który wokół tej postaci chodzi, czyli jest postacią mocno inwestycyjną. Może tak, może nie jest aż tak bardzo mocno inwestycyjną jak Zani, bo o niej też będziemy właśnie mówić tam na przestrzeni tych serii, tego filmików. To nie jest do końca tak, że on jest aż tak w pełni zależny od swojego premium teamu.
Tak naprawdę to, że ja mam dedykowaną broń, wiadomo, dedykowana broń to dedykowana broń, nie jest powiedziane, że on ją potrzebuje. Możecie grać równie dobrze Luster Razora, który się bardzo wyśmienicie sprawdza na nim. Może być zamiennikiem, tylko no wtedy musicie się tutaj mocno sprężyć, jeżeli chodzi o statystyki. Z drugiej strony dostaliśmy bardzo piękną nową broń, czterogwiazdkową z Battle Passa, więc troszeczkę tutaj trzeba <laughs> zainwestować te 30 zł. Ale no moi drodzy, no ona bardzo dobrze się z Jiyanem kompatybiluje. No bo po użyciu Resonance Liberationa dostajemy atak, no i dostajemy jeszcze dodatkowo bonus do heavy ataków, no czyli coś, co po prostu Jiyan kocha, uwielbia. Także no jest to dość spoko opcja. Z drugiej zaś strony mamy Autotransa, który też bardzo dobrze się tutaj z Jiyanem kompatybiluje. No bo jednak dostajemy 4% ataku do 5 razy, za każdym razem, gdy uderzymy właśnie heavy atakiem albo basic atakiem. No, tak jak wiemy, Jiyan z heavy ataków korzysta, także on tutaj może tą pasywkę łatwo wystakować, także to też bardzo fajnie się z nim kompatybiluje. Także mamy dwie bardzo fajne opcje do niego, jeżeli chodzi o czwóreczki. Jedna z crit ratiem, druga z crit damage'em, to także tutaj w zależności od tego, co wy tak naprawdę potrzebujecie. Ale szczerze mówiąc, jakbym miał ja wybierać bronię, no to tutaj ja bym raczej poleciał w tą drugą bronkę, czyli Aurate Zenita. Z tego powodu, iż no my gramy Jiyan pod Hypercarry'ego, opieramy swój damage na ulcie, znaczy na damage z ulta, z heavy ataków z ulta, no to także ja bym tutaj leciał w to. Tak naprawdę. Z innych opcji tak naprawdę za dużo nie mamy. Wiadomo, mamy miecz Augusty, ale nie skorzystamy z pełni części pasywki z tego powodu, iż nie mamy tarczy. Także no tutaj troszeczkę to boli. Ale jak widzicie, mamy fajne bronie czterogwiazdkowe, z którymi też Jiyan bardzo fajnie bije. Dalej. Kolejnym mitem jest to, że on jest tak naprawdę uziemiony z jednym z natasetem. No i powiem wam, że to jest totalna bzdura. Mamy Sierra Gale, wiadomo, który jest do niego najlepszy, ale możecie też grać go pod na przykład Winddraft Pilgrinda. I powiem wam szczerze, nie wychodzi to wcale tak źle. Jeżeli gracie z negatywnymi efektami, czyli gracie na przykład Kokonie do niego, no to w tym momencie ten set zyskuje jeszcze więcej. Nie dość, że daje nam aero damage sam w sobie, to jeszcze dodatkowo crit ratio w wysokości 10%.
I dodatkowe 30% aero bonusu, jeżeli uderzymy rezonatora, który jest właśnie pod wpływem aero, czyli target, który jest pod wpływem aero erosion. Także ten secik jest spoko. Dodatkowo tutaj oczywiście to jest mocne moje przemyślenia, czy to by zadziałało tak, jak zadziała. Ja to muszę przetestować, ale na przykład set Crown of Valor. Tutaj trzyczęściowy secik, plus jeszcze dodatkowo ten, dać tam Sierra Gale'a i właśnie tutaj dać czwóreczkę z tą małpkę, a tutaj na przykład dać trójeczki i jedyneczkę. No i powiem wam szczerze, to też jest dość ciekawa możliwość i kompozycja. I tutaj mocno kombinuję to z Chisą. Ewentualnie jest inna opcja, ale to już jest bardziej kosztowne, jak na moje, czyli zrobienie Iuno na bodajże tam chyba była S2 czy S4. Muszę sobie przypomnieć. Tak. S4, także to jest bardziej kosztowna opcja. Dlatego ja tutaj myślę, czy... Ja myślę o takim teamie, ale ja właśnie muszę ten set wyfarmić dobrze na Gianna. Właśnie mianowicie właśnie ten secik z Chisą i z właśnie Iuno. Czemu i Chisa i Iuno? No, Chisa sama w sobie daje shielda. Iuno daje boosta, jeżeli ktoś ma shielda lub ona ma shielda i daje nam dodatkowe damage z pasywki. Dlatego to jest taka dobra postać do Augusty. No i jeżeli to by zadziałało, tak jak to myślę, no to w tym momencie nawet mogę używać Sworda od Augusty. I w tym momencie mam już trzeci set. Ja oczywiście z wynikami mojego testu się z wami podzielę, będzie na ten temat filmik. Podobny też zabieg będę robił odnośnie Xianyao. <coughs> Z tym, że tutaj będziemy grać Lyney jako naszego sub DPS-a. Dodatkowo. Także stay tuned, tak naprawdę. Będzie się na pewno też pojawiały <laughs> jakieś posty odnośnie zapowiadające tego filmu, bo to może być ciekawe. No ewentualnie, tak jak mówię, no S4 Iuno to jest bardziej kosztowna inwestycja. Patrząc na to, że ja chcę tak naprawdę Jiyanka sobie też wyfarmić, a ja podejrzewam, że jego Rian najwcześniejszy będzie dopiero na Universal. Także jeszcze troszeczkę czasu mam. A póki co na horyzoncie jest Mornye. Po drodze jeszcze by trzeba było Augustę wyciągnąć. No nie wiem, jak ja to zrobię, a tutaj jeszcze nowe postacie, które póki co zapowiadają się bardzo dobrze.
Zobaczymy, czy gameplayowe też mnie zachwycą. Ale wracając do tematu. Czy Jiyan jest w dalszym ciągu warty waszych puli jako postać z 1.0? I czy tak naprawdę nie bardziej nie wishować na coś innego? No i na to pytanie wam też za bardzo nie odpowiem, bo ja mogę wam powiedzieć, że na chwilę obecną ja bym wam, jeżeli jesteście nowymi graczami oczywiście, albo jesteście właśnie z tego patcha późniejszych i nie mogliście na przykład sobie go wywishować, to ja wam powiem szczerze, jeżeli nie graliście od początku, no to raczej nie zalecałbym go wishowania wam. Z racji tego, iż no wiadomo, nowe postacie wychodzą, te nowe postacie są bardziej, bardziej mocniejsze jednak od Jiyana, ale to nie zmienia faktu, że Jiyan w dalszym ciągu nie jest słabą postacią. Ta postać dalej daje sobie radę, w dalszym ciągu dobrze sobie radzi. Więc powiem wam tak, jak ja bym to widział, jeżeli wy chcecie na przykład, byście chcieli wishować Jiyana, no to ja widzę takie trzy argumenty, które by za tym szły. Po pierwsze, jeżeli macie Shorekeeperkę, co prawdopodobnie każdy ma. Po drugie, jeżeli macie zbudowaną Iuno albo Mortefiego, tak, moi drodzy, mamy opcję czterogwiazdkową, to jest Mortefi.
바뀌는
I Mortefi też bardzo dobrze buffuje naszego pana generała, więc ja bym się tutaj zastanawiał nad takimi dwiema opcjami, że jeżeli macie faktycznie tych panów dwóch, czyli te dwie postacie zbudowane, to ewentualnie ja bym się zastanowił, czy wy go chcecie.
속전속결로 처리하지. 나의 실험이 아직 끝나지 않았네. 전세가 변덕스러우니 방심하지 마라.
Jeżeli nie, no to jeszcze tutaj zostaje kwestia broni, czy tą broń trzeba mieć faktycznie. No nie powiem, nie będę wam ściemniał, no jednak 48% heavy attack damage bonusu, tak po prostu za frajer, no jest to troszeczkę sporo. Tak jak mówiłem, no są inne opcje free-to-playowe, także też się nie musicie jakoś tym za specjalnie martwić. No ale jeżeli miałbym wam polecić wishowanie, no to też na pewno jest, od was zależy, czy wy lubicie taki też styl gry. Ale ja jako patrząc z perspektywy nowego gracza, no to niestety, ale ta postać wymaga troszeczkę inwestycji. Także raczej nie poleciłbym wam jego wishowania, jeżeli chodzi o konta takie nowe. Ale jeżeli jesteście weteranami, tak jak ja, i na przykład go nie macie z jakiegoś powodu, bo go skipnęliście, bo był potem banner Linglin, no to jak najbardziej albo sobie go pulnijcie, pograjcie sobie, zróbcie sobie go nawet, no bo tak naprawdę patrząc na ten nowy endgame tryb, no to warto by mieć troszeczkę więcej tych DPS-ów zbudowanych i troszeczkę więcej tych teamów, także pod tym kontekstem bym to też tak patrzył. <coughs> Przejdźmy sobie do kolejnej postaci z 1.0, czyli Linlin. O samej Linlin ja się też mocno wypowiadałem odnośnie jak testowaliśmy, czy ona jest out of już meta, czy ona się do niczego nie nadaje. Odpowiedzieliśmy sobie na to pytanie tak, że nie jest jeszcze out of meta tak całkowicie, ale no niestety została dość mocno spowercapowana przez Lynette i tutaj trzeba sobie to powiedzieć. Wiadomo, w dalszym ciągu jest elektrosupportem, w dalszym ciągu jakokolwiek się kompatybiluje z tymi dwoma panami, czyli z Xianyao i z Calcharo. No i tu jest niestety jej problem, że ma tylko i wyłącznie te dwa DPS-y. Tak naprawdę. Ona z nikim innym, z żadnym DPS-em się mocno dobrze nie skaluje. Z Augustą niestety też się tutaj nie opłaca, a jako solo damage, no niestety ona dość słabo bije. Tutaj bez urazy do mainów <laughs> oczywiście Linlin. Więc tak, no pierwszym takim właśnie jest mitem, że ona ma właśnie mało tutaj grywalnych postaci do siebie. No i to jest akurat prawda. Ma mało grywalnych postaci do siebie. Ona ma naprawdę tylko i wyłącznie Calcharo i Xianyao i tak naprawdę nic poza tym więcej. I niestety to trochę boli. Druga sprawa, jej dedykowana broń. No i tutaj powiem wam szczerze, jest odwrotna sytuacja, bo Stringmaster jest jednym z lepszych rectifierów w grze. Ten Rectifier jest naprawdę dobrą bronią i ja wam powiem szczerze, to jest bardzo uniwersalna brońka. Ja sam żałuję, że ja tej brońki nie chwyciłem jakoś mocniej. Powiem wam szczerze, ona jest bardzo dobrą bronią. To jest broń z 1.0 i w dalszym ciągu się nie zestarzała jakokolwiek źle. Dlatego to akurat ta brońka jest warta waszych puli jak najbardziej. Więc jeżeli macie możliwość wyboru między Linling a jej bronią, no to ja bym wam szczerze powiedział, bierzcie sobie raczej jej broń, bo macie w tym momencie broń, którą możecie dać na każdego Rectifiera, nieważne jakby to było źle. No bo sama brońka daje nam 12 do atrybutu, no jeszcze tam po użyciu właśnie skilla dostajemy ten atak, który się stakuje do dwóch razy. No także 24 więcej ataku, no <clears throat> spoko opcja, nie? Także no powiem wam szczerze, to jest bardzo dobry Rectifier. No jeżeli chodzi o Rectifiera, no to tutaj bym wam nawet zalecił go łysznąć, bo <clears throat> takiej uniwersalnej broni ja nie widziałem, czego nie można niestety powiedzieć o samej Linlin.
하고 싶은 일은 산더미 같지만 하나씩 해보지 뭐. 서두를 것 없어.
Tak naprawdę tutaj z takich jeszcze takich kontrowersji, no to to, że ona bardzo mało bije, no to jest fakt.
범인은 항상 스스로 먼저 나타나거든.
Jak widzicie, ona jest na 90 u mnie, ja te echa, czy te Sonata sety Ja nie mam ich jako za specjalnie złych, wiadomo, mogłem w niektórych miejscach mieć jakieś rolki z atakiem jeszcze, że dlatego to jest spowodowane, że ona ma taki <laughs> mały atak, ale powiem wam szczerze, patrząc, że ja dość nawet tego mam, to ona i tak bardzo mało ataku wyrobiła. Niestety te echa też nam dużo, czyli to jest cena ta sety tam jeszcze w tych trzech, co tam to nie miałem tego ataku, to dużo mi nie da. Także ona bez swojej dedykowanej broni cierpi bardzo. <clears throat> I może to też jest spowodowane tego, dlaczego ona też tak ma bije, bo ona jednak te przeliczniki ma dość kiepskie. Ale co tutaj też chcę powiedzieć, no czy ja bym wam zalecił tak naprawdę wishowanie po tą postać? Nie. Niestety nie. Dlaczego? No tak jak mówię, no ona ma tylko dwie grywalne drużyny. Jedna to jest Kalhara, druga to jest Xianyao, gdzie i tak już dostała kopa w dupę przez Lyney. Także no niestety Ling Ling traci, nie wychodzi też elektro żaden, który by faktycznie z nią kompatybilował jakoś w większości. Także powiem wam tak, jeżeli nie jesteście mainem Kalharo albo Xianyao, bo na przykład moglibyście z jakiegoś powodu być i na przykład nie potrzebujecie drugiej drużyny, no bo szanujmy się, na ten nowy tryb jednak wypadałoby mieć drugiego supporta ewentualnego, albo ewentualnie ogólnie, no to jeżeli nie mainujecie tych dwóch panów, to ja bym nawet nie zaliczył jej wishowania, tak w ogóle. Co innego, jeżeli chodzi o jej dedykowaną broń, bo tak jak mówię, jej dedykowana broń jest jedną z lepszych rectifierów w grze, tak naprawdę, o ile nie najlepszym rectifierem w grze na chwilę obecną. Także jeżeli chodzi o to, no to bym się tak naprawdę nie zastanawiał. Jeżeli zaś chodzi o samą postać, no to tu już mocno się zastanowiłbym nad tym, czy wy ją w ogóle chcecie, patrząc na to, że ona ma dwie grywalne drużyny. Jeżeli nie mainujecie w ogóle ani jednej z tych postaci, no to do Augusty wam się ona nie przyda. <clears throat> A do innego DPS-a też się nie za bardzo skaluje, także no niestety, ale Ling Ling dostała po tyłeczku. Dalej, ostatnią postacią, którą omówimy w tym filmiku, jest
내부에서 진술을 세웠으니 문제 없을 거예요.
Changli. I tutaj wam zaskoczę, ale Changli jako postać 1.0 trzyma się bardzo dobrze. Znaczy, od postaci z od patcha 1.0. Ona się trzyma bardzo dobrze. <clears throat> Powiem wam szczerze, jestem zaskoczony, że mimo iż ta postać już ma ponad rok, No już prawie dwa. No to powiem wam szczerze, jestem mocno zaskoczony, jak ta postać dobrze się trzyma. Oczywiście trzeba tutaj powiedzieć, że ona tutaj na przestrzeni patchy dostała bardzo fajnych kompanów do gry. Dostaliśmy Lupę, która jest po prostu genialna do Monofusion Teamów. Dostaliśmy Branta, który też w tym Monofusion Teamie gra i jednocześnie wzmacnia samą Changli.
삶이 우리를 어떤 무대로 데려갈 것인가?
Także no powiem wam szczerze, Changli na chwilę obecną jest winem samym w sobie.
내부에서 전술을 세웠으니 문제 없을 거예요.
Można ją grać w quick swapach, można ją grać jako takiego sub DPS-a tak naprawdę w przeróżnych teamach. Wiadomo, jej buff też nie do końca każdemu będzie działał, no ale z taką lupą pod DPS-a, dajmy na to, pod quick swapa razem z nią, pod double damage, jak najbardziej spoko. Tutaj też trzeba zaznaczyć, że Resonance Liberation, czyli tutaj poniekąd można grać to z Xianyao. Poniekąd można grać to też z jeszcze jedną postacią tutaj zapomniałem. Na przykład z Chisą pod Quickswapa. Także no powiem wam szczerze, jest tu kilka opcji do niej. I powiem wam szczerze, a no i oczywiście z samą Enko, którą też chcę właśnie zrobić.
내부에서 전술을 세웠으니 문제 없을 거예요.
Także powiem wam szczerze, no jeżeli chodzi o Changli, no to tutaj nie słyszałem jakichś większych mitów odnośnie jej.
내부에서 전술을 세웠으니 문제 없을 거예요.
Przynajmniej ja nie spotkałem się z takimi rażącymi. Także ja wam powiem szczerze, że ja bym nawet polecił ją wishowanie dla nowych graczy. Z tego powodu, iż ona jest bardzo przyjemna do gameplayu. Tak jak widzicie, ona ma bardzo silne drużyny i raczej się nie zapowiada na to, żeby ona straciła na wartości. A wręcz przeciwnie, ona z każdym patchem nawet i zyskuje. Dodatkowo jej sword jest jednym z lepszych swordów w grze. To, ile ten miecz daje, to jest w ogóle dla mnie absurd, no bo daje nam atak, wiadomo. Dodatkowo za każdy damage, jaki my zadamy, dostajemy staki. Dodatkowo tych możemy staków mieć aż 14. Co ciekawe, za każdy stack dostajemy 4% skill damage'a. No, także wam powiem, no sam jeszcze tutaj trzeba powiedzieć, że właśnie mamy ten crit damage. Także ja wam powiem, jej miecz to jest fenomen. On jest grywalny praktycznie na każdym użytkowniku Sworda na chwilę obecną. No może nie licząc Branta i Kamelki, wiadomo, z wiadomych przyczyn. Ale no powiem wam szczerze, taki Sanhua pod DPS-a to jest grywalne. Dalej to jest też dobra brońka na Dunji.
Dwa zaskoczę, ale na Danji. Jakby ktoś chciał nawet i pod Yangyang DPS-a by się ta bronka sprawdziła. Także jeżeli chodzi o samą Changli, no to ja wam powiem szczerze, to jest aktualnie jedna z lepszych postaci z 1.0, która się trzyma i która jest warta puli. Także jeżeli miałbym polecić właśnie jakąkolwiek tą postać, to właśnie z tych trzech, które dzisiaj omówiliśmy, tak stricte, no to Changli na pierwszym miejscu, pulujcie sobie ją, ona jest bardzo dobra, dobrą postacią, nie zestarzała się ani troszeczkę. Dalej, no tak jak mówiłem, dla weteranów Jiyan polecam, dla takich świeżaków raczej nie. No i Ling Ling totalnie bym odradził, chyba że właśnie jesteście mainem Xiao albo właśnie Calcharo. Dalej, tak jeszcze podsumowując te postacie, odnośnie ich dedykowanych broni. No i tutaj was chyba nie zaskoczę, jeżeli powiem, że miecz od Changli i tak naprawdę Rectifier od naszej Ling Ling, no raczej bym wam radził sobie populować na te bronie. Mamy 100% na to, żeby je wyciągnąć, także nie macie tego, że je stracicie. Czy też przegracie. Także no tutaj mówię, te bronie są mocno uniwersalne, także tutaj nie stracicie, wręcz zyskacie. Czego tak naprawdę nie mogę powiedzieć o broni od Jiyana. Niestety, ale użytkowników heavy ataków jest tak naprawdę są dwa, jest dwóch w grze. Jeden to jest Jiyan, drugi to jest Augusta. Także ewentualnie do Augusty, ale też nie widzę powodów, jeżeli macie jej na przykład bisową broń. Tak więc no broń Jiyana raczej bym odradzał. No chyba że macie samego Jiyana, albo z jakiegoś powodu chcecie ją sobie dać na Augustę. Także podsumowując, to były na ten odcinek te trzy postacie, które tak chciałem stricte omówić. W następnym odcinku sobie omówimy kolejne trzy postacie.
하고 싶은 일은 산더미 같지만 하나씩 해보지 뭐.
A na chwilę obecną was zostawiam i widzimy się już w kolejnym odcinku.
내부에서 전술을 세웠으니 문제 없을 거예요.
Trzymajcie się i cześć. I oczywiście wiadomo, jeżeli filmek wam się spodobał, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. I widzimy się niebawem.